Cześć, cześć, siemanko, witam. Yy, to ja, Antek, i teraz będzie odcinek, jak zrobić ekspiarkę kobla. Dobra, to będzie nam potrzebne tylko woda i lawa. No. Robimy pięć dziurek w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć. I w środku trzy takie. I teraz najpierw rozlewamy wodę, później rozlewamy lawę i pojawia nam się tu. I tak możemy sobie niszczyć i mamy ekspiarkę. I będziemy brać tak, jak to teraz wam pokażę. I jak się tak utopicie, to przecież po co jest tutaj woda wam? Też możecie przecież od strony wody to robić. Jak wam tak się stanie, to po prostu możecie sobie tak zrobić i tak możecie taką mieć ekspiarkę, to pa!